Wypłynęły nagrania dwóch rozmów. W jednej dochodzi do handlowania głową ministra przez osoby, które nie powinny się taką kwestią zajmować.
Rząd do dymisji! Rząd, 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 rząd do dymisji!
Młodzi rodacy, z wielkim wzruszeniem, ale też radością spoglądam na was. Dzięki wam nie zginie Polska, nasza ojczyzna. Nasza ojczyzna będąca w kryzysie, grzęznąca w korupcji, grzęznąca w prywacie, grzęznąca w zdradzie. Ojczyzna jest zdradzona przez polityków.
Hańba! Hańba! Hańba!
A zdrada polega na tym, po pierwsze, że w naszej Polsce hula obcy kapitał jak na ukraińskim stepie, że zyski są wyprowadzane z Polski, że zniszczono przemysł, zniszczono miejsca pracy, że dwa miliony młodych ludzi przebywa poza ojczyzną.
Znajdzie się cela! Dla Bartłomieja! Znajdzie się cela! Dla Bartłomieja! Znajdzie się cela! Dla Bartłomieja! Krzysztof Bosak! Robert Winnicki! Krzysztof Bosak!
Nie ma z nami, nie protestują z nami przedstawiciele opozycji parlamentarnej, a protestują tylko młodzi, aktywni, radykalni!
Młodzi, aktywni, radykalni! Młodzi, aktywni, radykalni! Młodzi, aktywni, radykalni!